Dzień dobry. Dzisiaj taki mamy kartonik z dziurą. Tak zwana kontrola była chyba kuriera G L S-a. Dzisiaj mamy przetwornicę dwadzieścia cztery wolty, trzy kilowatowe. Zaraz sobie ją sprawdzimy, ale może zaczniemy od kawy. Dzisiaj kawę pije z nami pan Piotr Śliwa. Panie Piotrze, panie Piotrze, dziękuję bardzo za kawę. Dziękuję za wsparcie w formie wirtualnej kawki. No i co mamy? Przetwornicę trzy kilowatową z dwudziestu czterech woltów. Nie z dwunastu, tylko z dwudziestu czterech. E, przewody wcale nie jakieś grube. Przy dwunastowoltowej były znacznie grubsze. Dodatkowo mamy panel do uruchamiania przetwornicy, do sterowania nią, taki zewnętrzny. Kabelek U S B U S B do podpięcia. Czyli możemy gdzieś przetwornicę, powiedzmy, schować, zabudować, natomiast y, samym panelem po prostu wyjechać do nas, tak, żeby kontrolować, uruchamiać ją. Dodatkowo mamy bezpieczniki pięćdziesięcioamperowe do środka. Jeżeli sprawa się rypnie, to jeszcze cię bezpieczniki chronią. No i oczywiście sama przetwornica. E, firma VEVOR. Powiedzmy ta sama przetwornica, której używam, dwunastowoltowej, bo już widzę po tym. No, wiesz, VEVOR nie jest producentem tego, VEVOR po prostu swoje naklejki na to nakleja. Natomiast wybierają taki, powiedzmy, mądrzejszy sprzęt, taki bardziej sprawdzony, pewny. I taki sprzęt obklejają swoim logo i sprzedają. Także podejrzewam, że będzie dobrze. Podejrzewam, że będzie dobrze. Oczywiście mogę się mylić. Wcale ciężka nie jest. A rozmiarowo, a rozmiarowo zobacz. Troszkę większa od tej mojej dwunastki, no. Troszkę większa. trzydzieści pięć centymetrów na, na dwadzieścia i pół, powiedzmy, na czternaście i pół. Ok, dwadzieścia sześć woltów widzimy na wyświetlaczu. Zgadza się z moim, powiedzmy, zasilaczem. dwanaście watów bierze. Pół ampera, dwanaście watów. Wyłączona. Nie bierze nic. Zero.
dwanaście watów. Czy tu mamy coś jeszcze? Nie, to nam tylko w procentach pokazuje stan naładowania. Aha, tu mamy podświetlanie. Może być wyłączone lub może być na stałe włączone. Okej, okej. Pilocik taki prosty, prymitywny, natomiast y, czasami się może przydać, wiesz, może się przydać. A zobacz, tak to z bliska wygląda. Mm, powiem Ci, że w odczuciu ten panel i to wszystko jest gorsze w dotyku niż ta dwunastka. Według mnie jest gorszy niż ta dwunastka. Mm, sam panel sterujący, tak jak widzisz, pierwszy u góry mamy input, wejście U S B, sterowania, natomiast dwa następne U S B to są wyjścia, czyli już dla nas możemy wykorzystać jeszcze dwa porty, powiedzmy, żeby sobie coś ładować, tak? Uruchamiamy i mamy. Ale teraz znowu mm, dwunastka ma sterowanie pilotem, tak? Bezprzewodowe. I teraz zobacz, włączymy sobie tu guzikiem, jest uruchomiona i teraz chcę ją tu wyłączyć. Nie jestem w stanie, widzisz? Nie jestem w stanie jej wyłączyć, jeśli fizycznie mam guzik wciśnięty. To w tamtej drugiej przetwornicy znowu pilot, e, zewnętrzny, powiedzmy, sterowanie ma priorytet. Tutaj też tak powinno być. Ten panel powinien mieć priorytet. Nieważne, w jakiej pozycji ten guzik jest, to ja powinienem mieć możliwość włączenia, wyłączenia tego. Nic się nie dzieje, no bo wiadomo, damy na off, tak ją gdzieś schowamy, wyjedziemy sobie panelem i po prostu tym panelem uruchamiamy. Natomiast wiesz, no, no sterowanie z, powiedzmy zewnętrzne powinno mieć priorytet. Mamy dwa wyjścia na dwieście trzydzieści i tutaj tak samo mamy wyjście po środku i znowu śmiesznie troszkę, bo widzisz, zobacz przewody. Możesz od góry wjechać, tak? Neutralem, uziemieniem i fazą. Natomiast dziwnie, wolałbym znowu, żeby to było w innej pozycji, czyli na przykład z lewej strony wychodzą przewody, a ja mogę się wpiąć z prawej. No bo teraz jeżeli się tutaj dopnę z góry przewodami, no to już ta wtyczka mi przeszkadza, nie ma miejsca. Wiesz, o co chodzi? Takie, no niedorobiona konstrukcja, nie, te, to niedorobione. Druga strona wygląda tak. Mamy nasz plus i minus do podłączenia naszego, powiedzmy, akumulatora. No i tyle. I tak jak widzisz, dosyć duży wentylator. Stąd właśnie do, dosyć duża głośność podczas uruchamiania. Zobaczymy, jak go obciążymy, tak? Te dwa, dwa i pół kilowata, czy ile potrzebuje, żeby się uruchomił. Zobaczymy, jak będzie głośno pracować. Może jeszcze wagowo porównamy, co? Widać? Widać. cztery dwadzieścia waży dwunastowoltowa przetwornica.
Natomiast pięć sześćdziesiąt waży ta dwudziestoczterowoltowa. A więc mamy to. Mamy dwa moje akumulatory dwunastowoltowe w szeregu i one zasilą naszą przetwornicę. Do przetwornicy mamy przedłużacz. Do przedłużacza podłączymy sobie czajnik tysiąc siedemset watów oraz podłączymy grzejnik, tak? Druga wtyczka to będzie tysiąc trzysta watów, czyli razem mamy trzy kilowatogodziny. Zobaczymy, czy będzie pracować ciągiem. Poszło. Nie wiem, czy to widać na telefonie, ale tutaj na wyświetlaczu mamy dwadzieścia sześć przecinek siedem, natomiast tutaj mamy dwadzieścia sześć przecinek trzy. Delikatna różnica jest. Jakby było na odwrót, to powiedziałbym, że jest strata na tym przewodzie, ale nie jest na odwrót. Aha, jeszcze najważniejsze, kamera termowizyjna. Musimy termowizję uruchomić. Mamy kamerę, mamy. Widać moją rękę, widać. Dobra. Teraz tak, najbardziej gorący punkt aktualnie to jest ten wyświetlacz. dwadzieścia siedem stopni, tak? Czy ja go przesunę? dwadzieścia dziewięć. No, może tu widzi, te diody się grzeją z niego. Mało ważne. Uruchamiamy grzejnik, tysiąc trzysta watów. Tak jak widać, grzejnik się rozgrzał, mamy tysiąc dwieście siedemdziesiąt trzy waty. Tyle pobiera, powiedzmy, nasz grzejniczek. Na termowizji nic się nie grzeje, przewody są, powiedzmy, zimne, chłodne, dwadzieścia stopni. Zobacz, tam w rogu szesnaście. Widzisz, a niby ocieplone. Ale wentylator z przetwornicy w ogóle się nie uruchomił, nic się nie dzieje. Poczekamy jeszcze chwilę. Jeśli dobrze pamiętam, on od czterdziestu pięciu stopni dopiero się uruchamia, także pięćdziesiąt dwa ampery, pięćdziesiąt dwa i pół. Dobra, myślę, że możemy dorzucić czajniczek jeden przecinek siedem kilowata, także szybciutko wejdziemy na maksa tej przetwornicy, tak? Zobaczymy, czy przetwornica z uruchomionym grzejnikiem będzie dawała cały czas energię, aby podgrzeć ten czajnik, tak? Tutaj mamy jeden przecinek siedem litra, także musimy ugotować cały czajnik do stu stopni. siedemnaście stopni aktualnie ma woda. Jedziemy sto stopni. Koniec. Dobra. Nie dała rady, nie dała rady. Pobzę-, pobzęcało i się wyłączyło. To teraz sam czajnik tysiąc siedemset watów. Ok, dwa kilowatogodziny. dwa tysiące sześćdziesiąt. Bierzemy osiemdziesiąt sześć i pół ampera z jednego magazynu, czyli z obu bierzemy sto sześćdziesiąt, tak?
Przewody zaczynają się rozgrzewać, ale to pikuś. Cały czas idzie dwa kilowatowy. Dalej przetwornica nie uruchomiła wentylatora. Cisza totalna. To wiesz co? To jak nie ruszyła nam, bo czajnik zbyt mocno ruszył. Cały czas idzie. Nasze przewody co nie przekroczyły trzydziestu pięciu stopni, bo wyświetlacz dalej jest najbardziej gorącym punktem. O, teraz przeskoczyło ładnie. Czyli teraz przewody mają trzydzieści pięć stopni. W porządku, to dalej nie jest dużo wcale. Ok, teraz jeszcze grzejnik podniosę na tysiąc trzysta. Poszedł na tysiąc trzysta. O właśnie, o to mi chodziło. Mamy trzy kilowatowy, trzy dwieście, zaraz wyłączy. Wyłączył, no. A czemu sam nie wraca? Resecik. Dobra, mamy z powrotem. To zrobimy inaczej. Puścimy czajnik i nie grzejnik tysiąc trzysta, tylko toster tysiąc, jeden kilowat. Czyli czajnik dwa tysiące tam pięćdziesiąt, no i do tego toster jeden kilowat, tak? Czajnik sto stopni, go i teraz toster. Poszedł, poszedł i jeszcze do tego toster. trzysta. Zobaczymy, czy utrzyma, czy też wyłączy. I to jest akurat ważne, czy ona jest w stanie dawać ciągiem trzy kilowatowy, tak? Bierzemy sto trzydzieści siedem i pół ampera z jednego akumulatora razy dwa, dwieście sześćdziesiąt. Ale idzie. trzy tysiące sto dwadzieścia sześć watów i idzie i nawet wentylatora jeszcze nie uruchomił. A tak swoją drogą, popatrz tutaj, tu się nic nie dzieje. Tu się nic nie dzieje. Nasza sinusoida ładnie stoi, ładnie się trzyma. Nic nie prostuje, trzyma swój kształt.
pięćdziesiąt stopni moje przewody. Wiadomo, trzeba grube dawać, a wrzuciłem przewody te dwunastki, tak? Z tej dwunastowoltowej przetwornicy. Ale ładnie, no powiem Ci ładnie, dwudziestoczterowoltowa, mm, myślałem, że troszkę gorzej sobie poradzi, wiesz? Myślałem, że sobie gorzej poradzi. I póki co w ogóle nie uruchomiła tego wentylatora, także jest cisza ze strony przetwornicy, totalna. Idzie toster, cały czas grzeje, możemy sobie tosty robić, zapraszam. Zamiast kawy dzisiaj tosty. No i czajniczek, nie? Czajniczek na kawkę też już ma siedemdziesiąt osiem stopni, siedemdziesiąt dziewięć, ale ciągiem cały czas przetwornica pracuje, trzy kilowatogodziny nam daje. To jest ważne, bo co z tego, że ona może ci dać trzy kilowatogodziny, jak to jest tylko pikiem na chwilę, nie? Toster się nagrzał, wyłączył. Za chwilę się ponownie uruchomi. Także straciliśmy kilowat poboru, ale nie, bez problemu, bez problemu. No, żeby dojechał do mety, do zagotowania wody, to już jest tylko formalność. Ale co się tutaj dzieje? Czajnik ma osiemdziesiąt osiem, bla, bla, bla. Aha, bo ten czajnik mi teraz na tą termowizję pokazuje, no. Mamy. Woda ugotowana, zabierzmy ją z termowizji. Nasze przewody pięćdziesiąt dwa stopnie. A w środku, zobacz, dziewięćdziesiąt stopni. Ładnie. Ładnie, to już nie jest w ogóle zabawa. dziewięćdziesiąt stopni w środku na tych. Zaraz sobie tam zerkniemy do środka, co się tam działo, dzieje, jak to wygląda. Ech, no ale powiem Ci, powiem Ci, że tak, niby super sobie poradziła, e, fajnie, w ogóle tak jak widziałeś, wentylatora nie uruchomiła. trzy kilowatogodziny ciągiem poszły. Nasza sinusoida bardzo ładnie utrzymana cały czas na poziomie, nic się tu nie działo, nic nie szarpało nią, nie załamywało. Wszystkie po-, swoje parametry jak najbardziej trzymała. I byłaby piąteczka z plusem. Byłaby piąteczka z plusem, ale widziałeś na koniec termowizję dziewięćdziesiąt parę stopni w środku. Elektronika nie lubi takich temperatur. No i dobra, no i dobra, i mamy to. Mamy górę odkręconą. Pokaż, kotku, co masz w środku. No i co my tu mamy? Co my tu mamy?
Eee, wcale źle nie wygląda. Wcale źle nie wygląda. Nie jest to premium, wiadomo, ale też wcale nie jest źle. Zobacz. Tu mamy nasze wyjścia, tak? Z obu stron mamy nasze MOSFETy na takich dużych, ładnych blokach chłodzących, przykręcone do nich zapewne. Tu mamy cztery transformatory równolegle podpięte, dwudziestoczaterowoltowe, E E E, E E cztery dwa L, dwadzieścia cztery wolty, sześć dwa T. Taki mają symbol. Mm, czyli dobra, ten transformator się grzał. One pracowały równolegle, tak? Także powiedzmy braliśmy sto procent mocy tej przetwornicy. Ona ma trzy kilowatowy, my braliśmy trzy dwieście, nie? No to troszkę tam delikatnie przeciążyliśmy. Natomiast powiedzmy nie było to w piku, tylko to było ciągiem. Także ciągiem dawały nam te trzy kilowatowy. Tu mamy bezpieczniki, widzę, te co sobie możesz wymienić właśnie. Technicznie myślę, że jakby strzelił jeden, to zaraz wszystkie by poleciały, no bo skoro pracują równolegle i teraz ten nam się przegrzewał, jakby nie dał rady, powiedzmy przepaliłby bezpiecznik, to cała ta robota wpadłaby na te trzy, które też by nie dały rady. Bla, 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 reakcja łańcuchowa. Ale co tu jeszcze mamy? Cewki toroidalne, bla, bla, bla. Tu mamy zasilanie, drobnicy. Nie, no fajnie, fajnie. Widzę wszędzie topnik. Topnik? Czy jest po prostu polakierowane, co? Nie wiem, czy to będzie widać. Tak z bliska widzisz? Cała ta płytka jest taka pokryta. Nie jest perfekcyjna, nie jest wymyta. Natomiast tutaj na przykład łączenia, wszystko jest pozaklejane. Tu mamy klejem na gorąco zalanym naszą wtyczkę, żeby nam nie odpadła. Tu mamy zaklejone śrubki, zaklejone złącza. Wszystko jest pozabezpieczane, żeby nam się nic nie rozpięło. Nasz wentylatorek, tak jak widzisz, do małych nie należy. Ale widzę tam na płycie jeszcze jedno złącze. Czyli mamy dwa złącza do chłodzenia. Mogłyby tu dwa wentylatory pracować. Zamiast dwóch mamy jeden duży, tak? Cztery przewody równolegle plus cztery przewody równolegle minus z naszej baterii do naszych transformatorów. Trochę MOSFETów, trochę rezystorów, trochę kondensatorów. Zamieszane i wrzucone, ale nie, nie, myślałem, że będzie gorzej. Powiem Ci tak, ten pilot, wiesz, ten pilot dopinany, te zewnętrzne sterowanie, tak mm, troszeczkę mnie zniesmaczyło, o, tak powiem. Jakość tamtego dokładanego po prostu ekraniku jest kiepska dosyć i to mi tak nasunęło kierunek, że mogę mieć do czynienia z gorszym sprzętem. Patrząc tutaj, spoko, sama przetwornica spoko. Tak jak widziałeś, w piku dała sobie radę bez problemu, te trzy kilowatowy utrzymała, nawet nam się ten chłodzenie nie uruchomiło. dziewięćdziesiąt stopni miał transformator ten. No nie lubi elektronika takich temperatur, to na pewno, to na pewno.
Natomiast, tak jak mówię, wydaje mi się, że od czterdziestu pięciu stopni uruchamia mm, chłodzenie. A gdzie jest nasz czujnik temperatury? Tam jest jakiś na dole. Tutaj. Tam jest jeden czujnik, schodzi pod płytę. Czyli może tam pomiary dopiero robi. Czyli dopiero jak się płyta i mosfety nagrzeją, dopiero uruchamia przewiew. Sam transformator, no niestety. To pardon, telefonem sobie zasłoniłem, ale tu mamy kolejną porcję bezpieczników, czyli nie po bezpieczniku na transformator, tylko dwa bezpieczniki na jeden transformator. Ok, ok. Stąd osiem bezpieczników. I teraz proste pytanie, którą przetwornicę bym wziął? Y, tą dwunastkę z Vevora, czy tą dwudziestoczterowoltową z Vevora? Myślę, że ta też będzie dobra, wiesz? Myślę, że ta też będzie dobra. Tak jak widziałeś, lepiej, znacznie lepiej sobie poradziła przy przerabianiu tej energii, przy tych trzech kilowatach. Natomiast jeżeli budujesz gdzieś jakąś instalację małą, to poszedłbym w taką. Poszedłbym w taką dwudziestoczterowoltową, ponieważ ona sobie po prostu lepiej radzi. Cieńsze przewody, lżej cały system pracuje, taki dwudziestoczterowoltowy. Natomiast jakiś kamper, coś mobilnego, no to wiadomo, no to tamtą dwunastkę biorę i lecę na dwunastce. Mobilnie dwunastkę bym wziął, nawet bym się nie zastanawiał. A powiedzmy lokalnie gdzieś jakieś zasilanie, no to wziąłbym tą przetwornicę, poszedłbym w nią. Oczywiście w opisie filmu zostawiam link do strony Vevora, yy, gdzie możesz zobaczyć też inne przetwornice, które mają. Temperaturkę dużą ten transformator osiągnął, no ale, ale, a czekaj, zobaczmy sobie zakres temperatury, jaki może, w jakiej temperaturze może ten transformator pracować, co? Maksymalna temperatura pracy to jest od stu do stu pięćdziesięciu stopni w zależności od klasy materiału ferrytowego. Tak, przewody w uzwojeniach są izolowane materiałem o określonej klasie temperaturowej, na przykład klasa B sto trzydzieści stopni, klasa F sto pięćdziesiąt pięć stopni, klasa H sto osiemdziesiąt stopni. Nie mam pojęcia, jakiej klasy to jest, nie znalazłem tego, a poświęciłem temu dosłownie trzy minuty. Natomiast optymalna temperatura pracy mm, nie powinna przekraczać osiemdziesiąt do stu stopni w normalnych warunkach pracy, tak? My osiągnęliśmy dziewięćdziesiąt parę, jak widzieliśmy na termowizji, natomiast wyciągaliśmy już pełną moc, tak? To nie były normalne takie warunki. Było to takie pełne obciążenie, ponad sto procent, ponieważ trzy kilowatogodziny ma przetwornica, my braliśmy tam trzy dwieście, tak? Wiadomo, wiadomo, najlepsze testy są długoterminowe, najlepsze testy są długoterminowe. Tak więc y, ja polecam przetwornicę, jest w porządku, jest dobrze wykonana, mm, dobrze są luty, są przewody pozabezpieczane, nie ma wcale źle. Standardowo chyba, standardowo firma VEVOR nie zawiodła mnie i tym razem. Tak jak mówię, zniechęcił mnie sam ten panel, wiesz, zewnętrzny, ale testy długoterminowe są najlepsze, tak więc y, ja proponuję tak, zbliżamy się do dwunastu tysięcy subskrypcji.
I zbliża się Mikołaj. To za chwileczkę po prostu przekażę komuś przetwornicę na długoterminowy test. Jeżeli będzie jakaś osoba chętna, to wyślę przetwornicę do, powiedzmy, kolejnej chętnej osoby. Niech testuje, niech się bawi. Jeżeli będą jakieś obiekcje, to będzie mógł po czasie zgłosić. Mam jeszcze ten akumulator dwunastowoltowy. Lifę po czwóreczkę, Battery Queen czy Battery Power. Także też go wrzucę do testów. Ja niestety nie mam tyle czasu, żeby powiedzmy długoterminowo testować ten sprzęt, także chętnie go przekażę. I mamy super okazję, bo mamy równą liczbę subskrypcji. No i Mikołaj się zbliża, to wiadomo. Okej, okej. Sprzęcik skręcony. Mogę to popakować z powrotem. Ode mnie przetwornica dzisiaj dostaje osiem na dziesięć. Mm, wszystkie swoje parametry trzymała poprawnie. Traci punkt za, powiedzmy, słabej jakości ten wyświetlacz. Po prostu ten plastik w dotyku taki słaby. No i szkoda oczywiście, że zewnętrzne sterowanie nie ma priorytetu, tak? Nieważne w jakiej pozycji masz guzik, jednak ten panel zewnętrzny powinien mieć priorytet w momencie podłączenia, uruchomienia. Traci punkcik za ten właśnie panel zewnętrzny. Czy może stracić punkcik za tą przetwornicę dziewięćdziesiąt parę stopni? Kurczę, no chyba nie, co? Chyba nie, no bo tak jak mówię, braliśmy już pełną moc tych przetwornic, także tych transformatorów. Ale dla zasady osiem na dziesięć. Tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie. Na razie.